Witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. Dzisiaj zagramy RHEINMETALLEM Skorpionem G. Różni się od zwykłego Skorpiona z tą fantastycznym malowaniem. Tedek z wieżą, papierowy, z fantastycznym działem. Także jeśli Wam się spodoba ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie. I lecimy z bitewką. No i bardzo fajnie trafiliśmy na mapę Malinówka. Losowanie na ósemkach. No plan jest taki, aby wjechać sobie tutaj na sektor F siedem, na tą półeczkę, przestrzelić sobie te wszystkie pojazdy, które będą wjeżdżały, szczególnie te lighty, one są najważniejsze. Także zasuwamy, mamy dosyć dobrą prędkość, sześćdziesiąt kilometrów do przodu, także jest szansa szybko zająć skutecznie miejscówkę. Kurde, pierwszy strzał oddany, niestety nie trafiamy. To jest bardzo chimeryczne działo, które e, teoretycznie jako niemieckie działo powinno być super celne, ale no niestety raz jest lepiej, raz jest gorzej. Hmm, próbujemy złapać sobie lighta na przestrzale, jakiś strzał. No <laughs> niestety widzicie, jak te pociski lecą e, nad przeciwnikiem. E, posiadamy tutaj działo sto dwadzieścia osiem milimetrów, e, średnie uszkodzenia na minutę dwa tysiące czterysta, e, średnie uszkodzenia na strzał e, to są czterysta dziewięćdziesiąt, penetracja dwieście czterdzieści sześć średnia. Także dysponujemy tutaj tysiącem stu pięćdziesięcioma punktami życia. Zasięg widzenia dosyć spory, trzysta sześćdziesiąt. Właśnie złapaliśmy sobie lighta na strzał. Jeszcze koledzy tutaj poprawili. I jesteśmy jednego lighta mniej. No ale tu kołowiec, jak zwykle kołowiec jest bardzo niebezpieczny, wjechał. Nie ma go za bardzo jak wyciągnąć. Trzeba będzie się ewakuować stąd. Bezsensownie, nie ma co tracić życia, on nas będzie świecił. Także ucieczka najskuteczniejsza. No i kurde, ten S U sto trzydzieści. No właśnie. Jeden z lepszych chyba T D ków na tym poziomie. Także uciekamy w taktyczny krzaczek, żeby było wesoło, żeby było z, z czego bić przeciwnika. Nie, tak prawdę mówiąc, to zaraz będziemy bili pewnie na, na góreczce te czołgi ciężkie. One są tutaj priorytetem, trzeba pomóc naszym czołgom ciężkim.
i strzelać. Na początku umościmy sobie gniazdeczko. Tutaj poprzewracamy parę drzewek, żeby zrobić sobie kamuflaż. Może uda nam się przestrzelić tego lighta. Kurczę, patrzcie, to nas świeci. To jest sam, sam nie wiem, co tu się dzieje. Ten light na pewno, ten E B R, on tam wyjeżdża cały czas i, i, i wali tymi swoimi gałami. Ale może jakoś wyjdzie bezmyślnie i damy radę go przestrzelić. Hmm. O, z rzeczy ważnych to jeszcze mogę wam powiedzieć, że o elewacji czternaście stopni, depresja siedem stopni, także na pancerz tutaj nie liczcie. Waszym przyjacielem zamiast pancerza będzie tutaj krzaczek, kamyczek, za którym się schowacie, ciach i skończony E B R. Jeden, dwa, drugi light postrzelony przez nas, jeden skończony. Dobra. E, teraz następny plan. Zobaczcie, na górce nasza drużyna nie ma przewagi. Jest tylko dwa, są nasze przejazdy tylko dwa. A reszta, nie wiem, już się chyba złożyli. O i patrzcie, i następne tutaj przyjeżdżają pojazdy. Szukam tutaj jakiegoś przestrzału. Chowam się za, za krzaczek, żeby nie można było mnie widzieć po strzale. No i pierwszy zniszczony Leon ładnie boczkiem się pokazał. Trochę za szybko strzeliłem, bo się wyświeciłem. Dobra, teraz będziemy sobie punktować wszystkich przeciwników. To jest najważniejsze. Coś muszę poprawić sobie, bo kurczę, kiepsko widać. E, co tu mamy? K V trzy, mamy tutaj cztery, pięć pojazdów przeciwko naszemu jednemu. No właśnie, teraz już został jeden, było dwa, ale został jeden. E, co tutaj jest? Kurde, nie mamy świetlika. To jest niedobrze, bo nie mamy świetlika, ale za to mamy dobre działo. Kurde, wysadzenie, ładnie. Za tysiąc pięćdziesiąt wysadzenie T trzydzieści cztery jeden. O, to cieszy. Takie strzały są najlepsze. Szczególnie, że, że mocno przegrywamy. Mamy trzy tysiące do tyłu. I zobaczcie, teraz ładnie się wycofujemy. Kaliban dostaje jedną pesteczkę. Załadujemy, wyjedziemy jeszcze go. Cały czas go widzimy, będzie można go skończyć. I drugi strzał. Zszedł, zszedł. Bardzo ładnie. Teraz szukamy następnych przeciwników. I teraz możemy podjechać, wyświecić coś i dalej się schować. I patrzcie, jak fajnie mamy tutaj Tygrysa jeden, ciachnięty. Artyleria chciała... O kurde, to jest bardzo niebezpieczny przeciwnik. Primo Victoria, prawie na full H P. Kurde. Ale mamy punkt zielony się zaświecił, można lać. I nawet nie zostaliśmy wyświeceni.
Robi kolejny błąd, pokazuje dolne, dolną płytę i ładujemy w niego następną pestkę. Mamy już cztery tysiące e, uszkodzeń, trzy tysiące osiemset, trzy, trzy, trzysta osiemdziesiąt wyświecone. Co mi z tym trzy tysiące osiemset? Miałem bardzo ciężką noc. Niewyspany jestem i dla was już nagrywam. Yy, I tylko nagram to i idę lulu. Yy, kurde, ale mamy już cztery tysiące czterysta w plecy. Pociski mi się zwykłe kończą. Zostały już tylko premium. A jeszcze, jeszcze oświetlenie mnie tu razi. Zobaczymy. Pięć fragów na końcu. Zwróćcie uwagę, że nasza drużyna w ogóle nie robiła fragów. Kurde. Challenger. Boczkiem damy radę go przestrzelić. Kurde, mógłby się trochę bardziej wychylić. Może artyleria z naszej ekipy tutaj da radę coś postrzelić. Tego Challengera, kurde, schował się. Yy, za mało nas uważam w naszej drużynie, żeby to wyciągnąć. Ale walczymy. O! Jest A T siedem. Fajnie, boczkiem będzie można go wydoić. Raczej nie powinien uciec. O, jeszcze gąseczka. Ostatni zwykły pocisk. Zostaną tylko goldowe. Jak to się stało, że on zniknął? O, jest, jedzie, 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 jedzie. Dobrze. O, jeszcze jeden strzał. Super. O, i nie dostaliśmy spot. O, dostaliśmy spota, trzeba się wycofać. Tutaj, kurde, ten K V. K V jest bardzo niebezpieczny. Kurde, ten Challenger K V trzy, ale mi tutaj poś-, posiekali w tym momencie. Zrobili z mojego Skorpiona sieczkę, bo nie ma tutaj żadnego pancerza. W najgrubszym miejscu jest trzydzieści milimetrów. Tylko na korpusie, bo wieża to to wszystko wpuszcza. Jak firanka wygląda wieża. Mamy pięć fragów. Mamy pięć tysięcy obrażeń zrobionych. Yy, mamy A T siedem boczkiem. Kończymy go ostatnim zwykłym pociskiem i zostaje trzynaście goldowych. trzynaście goldowych chyba to pecha przyniesie. Dobra, mamy tutaj Primo Victorię boczkiem. Skończony siódmy frag. I niestety dostaliśmy lampeczkę. I Challenger nasz skończy. No trudno, szkoda. pięć trzysta obrażeń. Poczekamy na raport. Zobaczymy, co wyszło.
No i niestety porażka, ale mimo tego otrzymaliśmy odznakę mistrzowską, specjalistę oraz duży kaliber. Wynik drużynowy zrobiliśmy pięć tysięcy osiemset dwadzieścia siedem obrażeń, siedem fragów, dziewięćset osiemdziesiąt pięć expa. No jest to najwyższy wynik obrażeń w obydwu drużynach. Raport szczegółowy. Jesteśmy sto czterdzieści pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy srebrników do przodu. Oczywiście mieliśmy dopałki klanowe. No i kochani, podsumowanko, święta rzecz. Trzeba to powiedzieć co, coś, coś mądrego na temat tego czołgu. Świetny pojazd do robienia fragów. Jeśli macie jakieś zadania, na przykład na fragowania, jest idealny. Chociaż we współczesnym wocie jest drugi Tedek, który ma obrotową wieżę, jest to S U sto trzydzieści P M, jest on dużo bardziej przyjemniejszy, bo ma lepszy kamuflaż, ale znowu troszkę gorsze ciało od tego. Także yy, jeśli będziecie mieli okazję, mogę wam yy, cały czas polecić ten czołg. Fajnie się nim gra, przyjemnie, robi się dobre wyniki. Yy, jeszcze jedno, jeśli będziecie mieli jakieś fajne powtórki, to przysyłajcie do mnie, chętnie to zmontuję, wrzucę na kanał, także yy, jeśli wam się spodobał ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, a ja was serdecznie zapraszam na następny filmik i hejka!